Siema.
Nema.
Neczko.
Nie, tak się nie przywitamy.
Dobra. To jest zjebane przywitanie, nie?
<laughs>
Pamiętaj, że musisz kliknąć subskrybuj ten kanał i 3% zwrotu z kodem MATI!
Witamy was w pierwszym odcinku.
Bardzo serdecznie.
Dokładnie, nowy odcinek, nowa seria. W końcu wyszliśmy z jaskini i jesteśmy na pięknym świecie minecraftowym.
Ale niestety reaktor Flothara jednak wybuchł.
Tak, i musieliśmy uciekać.
Wybuchł.
Musieliśmy uciekać.
Musieliśmy po pierwsze uciec, po drugie zniszczył nam całą bazę, wszystko co mieliśmy zostało stracone.
Tak. <laughs> Dokładnie tak.
Mieliście rację. Reaktor zrobił łobudu.
No, wielkie łubudu. Link do paczki macie w opisie, gdyby ktoś chciał. Odcinki się będą pojawiały tak, że ten pierwszy, który teraz właśnie widzicie, jest na obu kanałach, a jutro jest u Matiego odcinek.
Tak jest.
Tak? Tak, wszystko się zgadza, także linki macie w opisie tak samo jak z naszymi kodami Flothar, Mati macie na G2 3% zwrotu, gdyby ktoś chciał sobie kupić na przykład Minecrafta, prawda?
Oh yeah boy, aż jakaś małpa z nami się zgodziła. Albo ptaszor.
No właśnie słyszałem coś. Linka też, no, mówiłem chyba, że link do paczki jest w opisie, to jest Roguelike Adventures Dungeon, tak się nazywa.
Tak, mówiłeś, chodź, nie ma czasu do stracenia.
I Mati, chcę ci pokazać sztuczkę fajną.
Smash that like button!
Smash that like button, milion łapek w górę.
Co? Jak będzie 5000 łapek pod filmem, to Flothar wrzuca godzinny materiał.
10-godzinny stream.
Dobra, co tam chciałeś?
Patrz na to. Czekaj, chcę zobaczyć, czy to działa. Jest, to działa. <laughs> Się właśnie zastanawiałem, czy to będzie działało. Vein Miner. Jak chcesz, to sobie weź troszeczkę drzewa. Może się przydać. Ah, piękne. <laughs> Nie wiem, to jest piękny ten mod. Bierzemy jeszcze więcej? Z dirtem też to działa?
Czego? Czekaj, bo ja mam dwa staki drewna.
No ja też mam dwa staki. Czekaj, dirta. <laughs> Dobra, mamy troszeczkę dirta. W którą stronę? Nie, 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 tego nie zbierzesz. Ja wyrzucam starting house swój i będziemy na jednym operowali, ok?
Terakoty nie zbiorę? Okej, okej. No jasne, że tak.
Dobra. W którą stronę idziemy? Bo patrz, tu coś jest.
Tam jakieś duchy są.
No, to jest nawiedzony park trampolin.
Nawiedzony. O, to musimy spędzić tam przynajmniej 24 godziny.
<laughs> Dokładnie tak. Tutaj zobacz, też coś jest fajnego. Wydaje mi się, że to może być lepsze. Tu, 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 tu.
Jezu, te dźwięki na wszystkie rzeczy.
Tak, takie... No, widzisz, tutaj są jakieś rzeczy. Jakiś, nie wiem, czarodziej wieża. I, nie wiem, świątynia obok, albo coś takiego. I możemy iść w sumie tam gdzieś, bo tam są jakieś palmy. Także wybieraj, w którą stronę idziemy.
Ja wybieram palmy.
Aha, dobra, to idziemy. Ja słyszę węże tutaj. Też słyszysz węże?
No.
No, takie grzechotniki.
Węże i klauni.
Węże i klauni. It. Oglądałeś It dwójkę już?
Ta. Nie, a nie, nie, nie.
Ja oglądałem. Fajne.
Podobno
To jedynka lepsza, moim zdaniem.
Jedynka lepsza.
No. Czekaj.
A i tak jedynka trwała 7 godzin.
Dwójka trwa prawie 3 godziny, jak coś.
No to tyle co jedynka.
Także jest... No tak... Jezu, no nie rób tak, gościu.
Ale że co?
Rozwaliłeś liście, na które ja chciałem się wspiąć. Tak się nie robi, gościu. Dobra, weź to zniszcz. I mamy właśnie, mamy ten starting house, także będzie trzeba wybrać jakieś takie początkowe miejsce.
Dobra. Tu!
Tu?
Dom na wzgórzu.
Ale przecież tutaj wokół nic nie ma.
Z czego nie ma?
No...
Zobacz, tam mamy czerwony piasek, mamy owce, mamy drzewa takie magiczne. Wszystko jest, czego zapragnie dusza, tylko musimy wyrównać teren i...
No. A może na tej górze tam, zobacz, po lewo.
Burze!
No góra, tam jest.
Nie na żadnej górze będziesz schodził zawsze. Rozpaćkaj to jedno piętro.
Ale to się automatycznie...
Jedno piętro.
A, dobra. Dobra, spokojnie. <laughs>
Użyłem specjalnie słowa jedno piętro.
Wiem. Dobra, weź tam, uspokój się.
Czemu ty musisz być głupi, taki jak zawsze?
A czemu ty musisz być głupszy tak samo jak zawsze?
No właśnie, ja głupszy nie jestem, na to wygląda.
Dobra, za chwilę się rozdzielamy i robimy Flothar versus Mattyniu i zobaczymy, kto zajdzie dalej w tej serii.
Człowiek ci daje rady, bo jesteś ułomny.
No i po co rozwalasz te drzewo?
To jest bambusowe drzewo, czy co?
Jakie bambusowe? To jest bambus, gościu.
Nie chciałem użyć takiego słowa, bo by było, że jestem rasistą.
<laughs> Nie wiem. Dobra, bamboo shot. Czy to się je? Nie wiem, dlaczego pomyślałem.
Dobra, odpalam.
A jaki dom wybierasz? Właśnie, bo tam masz parę, nie? Tych domków.
A mogę zrobić jakiś ogromny nawet. Basic House, Ranch, Hobbit, Desert, Snowy.
Nie, to nie.
Dobra.
Wybierz jakiś ładny.
Ranch.
Okej, dzięki. Siemanko, witam w moim domu za 10 tysięcy złotych.
Cholera, tylko że źle ustawiłem i teraz... No jest średnio.
Co jest? Co źle ustawiłeś?
No zoba.
A, dom.
No.
Ale to jest, wiesz, to jest pierwszy dom.
Potem go zostawimy, mówisz?
No. Znaczy, bo wiadomo, no tak. <laughs> Zobaczymy. To jest dom.
No bo on się tak krzywo ustawił. No ale dobra, może to ma swój urok.
Chora. A ty jesteś w domu już?
Nie. Dopiero wchodzę.
Okej.
Aha, tutaj mamy farmę.
Bo tu są...
To jest dom Flothara.
Mhm. Siema, gościu, witam.
Rozumiem.
<laughs> Siema, witam w moim domu. Chcesz jakiś mieczyk może? Cokolwiek? Dobra, wszystko ukradłem po prostu z tego domu, co mogłem. Dlatego masz połowę zbroi i połowę narzędzi. <laughs> Dostałeś najbardziej useless narzędzia. Dobra, idę ci zrobić te kamienne rzeczy. Bo to by było w sumie bardzo niefajne. Że tak.
A gdzie jest reszta?
No ja mam.
Aha.
<laughs> Wiesz, trzeba było po prostu sobie sprawdzić. Znaczy, chciałem po prostu podzielić te wszystkie rzeczy na pół. Żeby nie było tam. W ogóle ty...
A co z tym Dogi Charmem?
No właśnie to jest... O, psa będzie można. Dobra, dobra, dobra. Ja sobie za chwilę przy...
To będzie brylak.
Nie, nie nazwę go Brylak, bo znowu mi go zabijesz.
Ja nie zabiłem żadnego psa w życiu.
Aha, dobra, dobra. To ja idę po niego.
No wykop mi coś, no debilu.
A chwila, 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 chwila. No ale czekaj, mam rzeczy, no ale muszę crafting table.
Przepraszam, poniosłem.
A, w sumie tu mogę zrobić crafting table.
To jest żelazo.
Ale no nie mogę tego żelaza zdobyć, gościu.
Kamiennym nie możesz żelaza.
No nie. Bo tu jest żelaznym.
Na jakim można żelazo? To skąd mamy wziąć żelazo?
Z dupy.
Stóp.
Nie mogę zrobić kamiennego kilofu. Czekaj, jak się robi? Stone pick.
Jak się robi kamienny kilof?
Coś z... To jest. A, no, nie, ze stone'a po prostu trzeba...
Schizelowany.
Dobra, idziemy do góry. Chociaż nie, piec mogę tutaj też zrobić. Nieważne. Okay, cyk, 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 cyk.
A masz czym przepalić?
Mam. Jakiś...
Jezu, szybko się przepala jakoś.
No, tak, bo to jest właśnie, wiesz, taka rzecz w tej paczce, że się szybko przepala. Proszę. Chciałem ci dać, taki mam zniszczony. Ty, mam quality legendary. Legendarny kilof znalazłem.
Poka.
Pierwszy... Zoba. To go nie niszcz może, to się go naprawi i będzie jakiś tam, nie wiem, może bardziej przydatny.
Uuu, a nie da się go naprawić może po prostu z koblem?
No. No właśnie... <laughs> Nie, ze stone'em jak już. Stawiałbym, że to ze stone'em. Wezmę trochę, zacznę tego przepalać. A gdzie jest mój pies?
Nie, nie da się.
O, mój piesio.
Dobra. Trzeba uważać.
Brylak. <laughs> Uważaj na niego. Whistle. Wiem, że można jakoś im wydawać komendy albo coś takiego.
A dobra. Uważaj, nie niszcz Red Golda, bo to nic nie daje.
A, okej. To no nie niszcz. Ja zobaczę w ogóle questbooka, bo mamy w tej paczce questbooka i no mamy nawet 3 questy. Choice, Reward, Warrior, Bomber, Survivor, Pirate. Ej, mamy klasy postaci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem klas postaci jest.
O.
Którą bierzesz, żebyśmy nie wzięli takiej samej? Ja bym wziął sobie pirata.
<clears throat> Czekaj, bo nie tak szybko. Daj mi drewno po pierwsze. A po drugie, gdzie jest jakieś taka...
A przecież...
Gdzie to się klika?
No, questbook. Nie masz książki w ręce? Kliknij i masz pierwszy.
Okej, mam.
Visit Dimension Overworld.
I reward klikam.
No. To ja bym wziął sobie pirata z chęcią, albo wizarda.
Dobra, no to wybieraj. Ja biorę bombera.
Okej. Dobra, biorę tego pirata. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne przedmioty. Uwaga. O kurde. Ty zarąbiste. Chwila.
Co to jest?
<laughs> Ale kozak wyglądam.
Dobra, ja tak mogę grać. Sharpness, dostałem fajną rzecz.
<laughs>
<laughs> Siema.
Staj tam, zobaczę, jak moja bomba działa.
A. Ale co, we mnie chcesz rzucić?
No tobie chciałem, no na tobie, no nie oszukujmy się.
<laughs> No głupi jesteś, tam jest lawa.
No raczej nie Ej, co to jest? Crystal Ore, okej.
No.
Uważaj, gotowy?
No nie, nie jestem gotowy. Nie rzucaj we mnie. Ty tą bombę przy sobie masz chyba.
Nie, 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 właśnie chyba tak, ale...
Bo usłyszałem jakby, że nie rzucałeś tej... A. Czekaj, bo to wpadło.
Nie wiem, jak to wpadło, niby wpadło, ale nie wpadło.
Nie, nie wpadło. Dobra, to możesz na mnie użyć tej bomby.
Ale to musisz gdzieś się odsunąć.
Czekaj, to może będę w tym narożniku tutaj. To jest na pewno dobry pomysł, żeby zaczynać od czegoś takiego serię. Jezu, zostało mi 3,5 serduszka.
No, to widzisz, nie podskakuj do mnie.
Okej. Chciałem sprawdzić, jak ten kolec bije. Znaczy kolec ten.
Ej, fajne, fajne coś takiego.
Fajne, no. Klasy postaci na samym początku. Ja pamiętam jak...
Ciekawe, czy można to dalej jakoś tak...
Pod L. Level up, you must reach... No właśnie, musimy wbić piąty poziom, zanim wbijemy sobie tam specjalizację. Także to jest, no, także to jest fajne nawet.
Aha, okej. Dobra, ja musiałem sobie skraftować sporo
Czego?
kilofów, bo już mi się zużyły.
No, właśnie mi też się szybko zużywają bardzo kilofy. Dlatego też sobie chcę trochę skraftować.
Dobra, tego srebra chyba też nie będziemy mogli wydobyć, ale tutaj wyżej.
Jakieś żelazo, nie? By się przydało.
No, widziałem wyżej żelazo.
Mhm. Dobra, ja kliknę. O, mam żelazo, dobra, znalazłem. A, i to jest... Są dwie rudy w jednym, tak jakby. Fajne nawet. Dobra. Dobra, ja żelazo już przepalam jak coś.
Okej, ja sobie kopię.
9 żelaza mam. Także będę mógł ci od razu zrobić jakieś tam przedmioty. Jak będziesz chciał.
Dobra, ja mam 5 żelaza jak coś.
Okej.
Więc razem mamy dużo.
Razem mamy nieskończoność żelaza.
A, bo ty, co to jest? Red Iron. I to możesz? Czy nie?
No właśnie chcę sprawdzić, ale tak, powinienem móc już. Uwaga.
Dobra.
Tak, mogę. A i to się jak przepala, to po prostu chyba it looks like some iron.
O, tego chyba się nie da nadal.
Aha, czyli jeżeli to przepalisz,
A.
to będziesz miał irona, a jeżeli to weźmiesz do craftingu, to dostaniesz redstone'a, czyli w zależności od tego, czego potrzebujesz po prostu. Fajne.
Fajne.
Ej, w ogóle questów ile już zrobiliśmy.
Tak?
No, troszkę questów mamy już. Ty, jakieś pieniądze tutaj się dostaje jako nagrody.
No właśnie, i to potem można chyba...
Tak, czytałem o tym. Pierwsze shop. A, i możemy sobie kupić przedmioty.
Shop. Lava bucket. Aha.
Ty, fajne to jest, no.
Krowa, lapis. Fajne, fajne, fajne.
Ej, Mati, są lootboxy, Titan Case, jakiś epic mega loot case.
Lootboxy.
Już czuję z tego odcinki. Otworzyliśmy epickie mega loot case'y. Albo coś takiego.
Zrobiłem questa.
O, są chance cube. No wiem, widziałem na Magic Crystale.
Dobra. You are a wizard, Harry.
Potion bag, ore bag.
What? I am what?
You're a wizard. Gdzie są te lootboxy?
Jak weźmiesz sobie shop i tam masz takie trzecia zakładka.
A, lootboxes, okej.
No. Uuu, fajne.
Toolbag, orebag, logbox.
A coś czuję, że ta paczka się nam spodoba. I w końcu nie siedzimy cały czas pod ziemią, nie?
Rare
To jest spoko, że będziemy...
I też nie, te rewardy są takie fajne, że za to możesz sobie coś tam wybrać.
Tak.
A nie jakaś randomowa rzecz.
A nie, o! Tak. Dobra, oak chest. O, skrzynię stworzę, to dostaniemy jakieś tam pieniądze. Spoko. O Jezu.
Oj.
Ale miałem takiego laga dźwiękowego.
Uważaj.
Takie...
Uważaj.
Gościu, jestem piratem, mogę cię dziabnąć.
No nie dziabaj mnie.
Jeżeli... No dobra, sorry. Trochę mnie poniosło.
No chyba tak.
Oj. Ej, masz drzewo może? Jakieś? Przydałoby mi się.
Drzewo?
No, drzewo.
No tyle.
Okej. Mi się skończyło całe.
Trzeba uważać na ten.
Na lawę.
No, żeby nie wpaść, bo za bardzo kopiemy z tym głównym i...
Ta. Ja szukam diamentów już. Zaraz znajdę. Czekaj, na którym jesteśmy poziomie? I mogą tu gdzieś być diamenty, Mati, bo to jest już ten poziom. Fajne. Szybkie diamenty.
Uważaj na psa, bo zaraz on spadnie ci gdzieś w piździec.
Nie spadnie, gościu, on jest wytresowany. <laughs> Właśnie, żeby pracować na takich wysokościach.
No ja nie wiem.
Albo głębokościach bardziej.
Patrzy się na mnie w tym momencie.
No bo <laughs> on się ciebie obawia. Ja mu powiedziałem, co ty to jest.
O, o. Zjadłem jedzenie zatrute.
No to po co jadłeś?
No myślałem, że jest normalne.
Ty myślenie zostaw innym
Mówili mi nie ufaj zatrutym jedzeniom.
jedzeniu.
Ile masz żelaza?
Mam żelazo, już ci mówię.
Dasz jeden?
3. No, mogę dać. Tylko czekaj, odłożę sobie przedmioty. Gdzie ty jesteś? Masz. A co chcesz stworzyć?
Kilof.
A, no to nie mnie. Chwila, byłem pewien, że tobie też tworzyłem kilof żelazny.
Ja sobie sam tworzyłem kilof żelazny.
A, no nie wiem, byłem... Magic Crystal. Kurde, wiesz co? Nie wiem, czy mamy questy razem. Takie same dokładnie. Chwila, powiedzmy, że ja zdobędę złoto i zobaczymy, czy tobie też zaliczy questa na złoto. Bo nie wiem, czy nie musimy się połączyć.
Nie, ja dostałem za chesta, dostałem za chesta.
A, dobra, dostałeś, no to spoko.
I za złoto...
Za złoto jeszcze nie, bo nie miałeś jak.
Za złoto jeszcze nie, ale za chesta dostałem.
Uwaga, to finalny test. Tylko gdzie to jest? Ale te dźwięki takie są w jaskini dziwne.
No.
Aha, dobra, red gold. Crystal smelts into gold. Dobra, cyk. Tu jest właśnie, ta paczka jest taka przygodowa, wiadomo, ten pierwszy film to widzicie, my siedzimy w kopalni, ale ogólnie jest tutaj dużo światów. No i to nie jest paczka techniczna, bo na ankiecie wybraliście, że chcecie mieć paczkę przygodową.
Tak jest.
Także pierwsza przygoda w kopalni. <laughs> Kopiemy surowce. Mam nadzieję, że wam się podoba.
<laughs> Ale będzie fajnie.
Dostajesz? No, będzie fajnie, będzie. Gold ingot powinno już być.
Zaraz zerknę.
Powinieneś już mieć rzeczy.
Jep.
Dobra, okej, czyli wszystko działa tak, jak powinno działać.
Wszystko działa. Dobra, ja to jeszcze raz powiedz.
Zarąbiście.
Ja wykopałem Red Iron.
Mhm.
I jak go przepalam, to jest żelazo, czy jak?
Tak. Jak go przepalasz, to jest żelazo, a jeżeli go dasz do craftingu, to będziesz miał redstone'a. Spoko, mówię, bo to jest wybór, nie? W zależności od czego tam potrzebujesz. Ja bym chciał chociaż 3 diamenty znaleźć, żeby już mieć diamentowy kilof.
Ej, ej, bo mamy level.
A ja mam trzeci. Dobra, czyli ja muszę...
Mining plus exp from ore, plus exp from crafting, plus exp from mobs. Dobra, na razie kopiemy, to sobie dam plus exp from
Ore.
ore. Orn.
Tam mining. Orn.
Dobra, potem będzie trzeba zabrać te wszystkie rzeczy z tej skrzyneczki, nie?
Tak. Właśnie tu... Nie wiem, dlaczego pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy, to wpieprzyliśmy się do kopalni.
Nie wiem, bo lubimy chyba takie rzeczy.
No. Lubimy siedzieć pod ziemią. Jednak niby wyszliśmy ze stone blocka, ale stone block z nas.
Z nas nie wyszedł.
Dokładnie. Pięknie powiedziane, co?
Wspaniale.
Dobra, będę miał piąty. A jeszcze nie mam piątego. Chcę wbić ten piąty, bo zobaczyć,
Dobra, ja kopu, kopu.
jak to wygląda po prostu. Pyk. Po co w ogóle są bambusy? Właśnie jakąś fajną bazę trzeba będzie zbudować, nie?
Wiesz co? Nie powinieneś był mówić takich rzeczy.
No.
To było strasznie niemiłe.
Aha, dobra. Ale mi chodzi o te bambusy, które mam w ekwipunku. Bo zebrałem je.
Tym bardziej nie powinieneś.
Bo zebrałem je i w sumie nie wiem. W sumie mogę to sprawdzić przecież. Bambu. A, można z tego bloki tworzyć. I skrzynki, i drzwi.
Loki.
Ty.
Nice.
Ej, możemy sobie zrobić taką tropikalną chatkę.
Dobra, ja znalazłem wreszcie,
Na przykład gdzieś nad wodą. Co znalazłeś? Węgiel?
uwaga, węgiel.
O, to ja też znalazłem już węgiel.
No, nagle też znalazłeś, jak ja znalazłem, tak?
No, mam 21 węgla, no nie chwaliłem się tym, że węgiel znalazłem.
Dobra, nice. Wszystko zgapiasz.
Dobra, mój węgiel już jest w skrzyni, nie wiem jak twój.
Ej, ja lubię w sumie takie kopanie.
No to no, w kopalni jest spoko.
Kopanie jest przyjemne.
Jeszcze jak się fajnie po prostu gada i czas mija i ogólnie jest spoko.
No, my fajnie gadamy.
No tak. <laughs> Czekaj, ty masz mining, tak?
Ta.
XP from mobs. Nie no, wezmę na razie to. A później? A.
Dobra.
Level cost 5. Na przykład wezmę sobie stone cutting.
Dobra, niestety muszę zginąć.
Sprint speed. O kurde, będę mógł szybciej biegać. Spoko, czyli na przykład biorę sobie increase. A, i ja sobie ulepszyłem już swoją postać, tak jakby. To.
I jak to zrobiłeś?
L i tam mam na przykład stone cutting. I mam 30% speeda.
Aha.
No i sobie to na przykład ulepszyłem, a później będę mógł ulepszyć 5% szans będę miał, żeby mi się podwoiło jakby ruda. Czyli zamiast jednej będę dostawał dwie na przykład. Spoko. W ogóle jest już noc. Nawet nie zauważyłem tego. Dobra, ja chcę tylko pierwsze diamenty. I stąd wychodzę. Tylko, że...
No właśnie ja to samo, ale żadnych jeszcze nie znalazłem.
No, bo to jest, wiesz, tyle rud, że jakby diamenty nie mają się gdzie respić chyba.
Myślisz?
No tak to chyba... Nie wiem w sumie. To jest całkiem logiczne, jak się o tym pomyśli.
Wow.
Ja rozpieprzyłem kopalnię całą.
Ja trochę też porozpieprzałem.
Co tam, kolego? No co? Dobry piesek. Ty mogę go nakarmić?
Nie możesz.
O kurde. Mogę gwizdać i on będzie... Tylko jak on wejdzie po drabinie? Czemu ja go tutaj zrespiłem?
Dobra. No ja nie wiem, po co ty go tutaj zrespiłeś.
<laughs> O nie.
Tak bardzo chciałeś psa.
Dobra.
Wiesz co? W innym stone bloku, znaczy w jednej z paczek, dało się podnosić zwierzęta, na przykład z shiftem. Biegłeś na niego i klikałeś prawy.
A nie, to nie, tutaj się nie da. Niestety.
Rozumiem.
Właśnie spróbowałem to zrobić, ale... Masz żelazo jakieś? A nie, dobra, ja mam.
Ta, mam sporo w zasadzie,
Ale nie dasz mi.
ale nie dam.
Tak po prostu. Dobra. Diamenty. Ja może tutaj nie ma w tej grze diamentów na przykład. Usunęli diamenty.
Nie, mój drogi.
Masz?
Sam.
O, poka. Ej, głód mnie bije już.
No, ja mnie też.
Ja mam jedzenie, jakbyś chciał. Uuu. Ile diamentów?
<clears throat> 5.
5? To daj mi 3. To czekaj, to idę po moje diamenty.
Chyba twoje niedoczekanie.
No, dawaj. Jestem z tyłu za tobą. No, nie krępuj się.
Proszę.
O, <laughs> dużo tych diamentów. Ty, 448 diamentów. Nieźle.
Widzisz. Ja to jak już daję, to daję.
Ty, to jest obsydian w stone'ie. Fajne.
No i nie da się go rozwalić. Dobra, myślę, że możemy stąd na razie pójść.
A, okej. Tak. Jako że mam diamenty, okej. No właśnie, bo
Mamy diaksy.
idziemy szukać miejsca, znaczy idziemy się przespać na pewno, chyba że już jest dzień.
A co z tymi itemami, które tutaj leżą?
A, czekaj, a tam jest coś ciekawego? Nie ma nic fajnego. Jakiś... Dobra, ja wezmę, zostawię kobla. To wezmę...
Weź tego Red Gold Clampa, ja wezmę go.
Okej. I bambusy też wezmę.
Wezmę hełm, bo nie mam.
A właśnie, bo ja mam ten piracki.
Silvera i lead.
Fajny.
Dobra.
Czekaj, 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 czekaj. O, teraz.
Ty to jesteś głupol. Przydałby się ten...
Nie, ty jesteś głupol.
Jest coś takiego jak Speedy Ladder? Coś takiego.
No tak, albo winda jakąś się zrobi, spokojnie.
Ladder. Nie, Speedy Ladder. Ladder.
No wiem, taka przyspieszona drabina.
No.
Wiem, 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 wiem.
Ty gadasz o wołowinie.
Idziemy szukać domu?
Naszego?
Znaczy...
Przecież jest nad nami.
Tarudera? O, deszcz pada.
No i...
Ja nie lubię deszczu w Minecrafcie.
Dobra, chodź spać. Nie da się.
Jak możemy iść spać, skoro jest dzień?
No, wyglądało, jakby była noc.
To jest piękny dzień.
Jest ładna chata, co ty chcesz, się do niej prujesz?
No, ta chata wygląda jak dobry dom po prostu. Bardzo dobry dom. Ej, mój pies żyje. Jak co? Myślałem, że nie przeżyje. Dobra, ja idę zobaczyć, jakie questy możemy zrobić.
Ja wrzucam wszystko oprócz diamentów do skrzynki, bo...
Ty chodzisz do tej wieży magików, która jest tutaj blisko.
Jakiej wieży magików znowu?
Tutaj blisko naszego domu magicy się osiedlili. Musimy im złożyć wizytę, ho.
A ja nie mam miecza nawet.
Dobra, masz. Masz miecz. Ja będę walczył moim tym hakiem pirackim.
A dobra, ja w sumie mam bomby.
Dobra, psa zostawiam, żeby patrolował teren.
Daj mi jeszcze chwilkę.
Okej. Ja może wrzucę te rzeczy wszystkie do skrzynki, które nie są nam potrzebne aktualnie. To, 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 to i to. Okej.
Myślę sobie, o wreszcie na przykład, nie wiem, srebrne rzeczy nie będą słabe, a tutaj nadal są słabe.
<laughs> Nie no, pewne rzeczy się nie zmieniają po prostu.
A nie, to tutaj jest lepszy chyba.
Mam ananasa, można zjeść go? Może się kraftuje coś z niego.
Dobra, jest lepszy. Troszkę niż kamienny.
Tak? A ile ma obrażeń?
6.
Ty, 5 atak. O kurde, dobra, ten hak powiem ci zarąbisty jest. Bo ja mogę tym po prostu spamować cały czas. Ma taki super atak speed.
A ja dostałem super jedzenie jako bombiarz.
Co dostałeś?
Steki takie, mam 4 steki i...
No mów, mów. 4 steki.
Co to było?
Cherry bomb się nazywa, taka jagódka, która eksploduje. No nawet fajne, powiem ci. Wybucha, robi boom. Co jest, piesku?
Dobra.
Mięsko? O, dałem mu surowe mięso. Zostaw go. Chodź, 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 chodź. I w ogóle muszę i tak nazbierać itemy na drugie łóżko. Bo na razie tylko jest jedno.
No spoko, tam przecież są owce wszędzie.
No, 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 właśnie widzę. Ale widzisz, tu jest takie coś. To są wieża magika.
Wieża magika.
Dobry.
Dzień dobry, może ziemniaków?
Pewnie tam kilogram ziemniaków. O, jest!
Tylko nie uderzę go.
Pyromancer. Pyro. Mati.
Co? Masz tu...
Jezu, bije mnie! <laughs> Mati, bij go!
No co go bij? Ja się na to nie umawiałem.
<laughs> Dobra, spieprzam stąd. No ale co, ja tylko pożyczyłem książki, których i tak już nie czytał.
Rzucę w niego bombą.
Dobra. <laughs> Tam jakieś eksplozje słyszę. Ty, może coś z niego fajnego poleci.
Czekaj, odejdź, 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 bomby poszły.
Jezu. Słyszę. Dobra. Rozwaliłem mu kawałek domu.
Palę się.
Dobra, idę ci pomóc może. Żebyś się nie spalił tam.
No ja go zabiłem.
A, coś z niego poleciało?
Jeżeli poleciało, to pewnie zostało spalone.
A, to ej, bierzemy Arcane Workbench. To nam się przyda do czarów.
Nie wiem, czy to się da wziąć. Nie wiem, czy to się da wziąć stąd.
No, masz żelazny kilof? Rozwal.
Mam.
Mamy.
A książki zabrałeś?
Tak, mam wszystkie. <laughs> 36 książek. Nie, nic się nie Ej, chodź jeszcze to sprawdzimy, to obok.
No i gituwa.
Ty, to jest zejście do Atlantydy.
Czekaj, tu jest pułapka na głupków i się dałem w nią złapać.
A, to jest dungeon, Mati. Tutaj jest zejście.
Dobra, to potem.
No, bo widziałem tam szkielet się na mnie lampił.
No właśnie, niech się nie lampi, frajer.
<laughs> Niech się nie lampi, frajer. Dobra, także sąsiada już nie mamy. Pozbyliśmy się gnoja.
No właśnie, bo my tutaj nie lubimy takich.
Tak.
Nie chciał dać książek za darmo, to musiał niestety ponieść za to odpowiedzialność.
Ale szczerze nie spodziewałem się, że mnie zaatakuje za to, że ukradłem mu książki.
Ja wiedziałem, że cię zaatakuje.
A, okej. W ogóle dostałem achievement Make a Wizard Angry. A, czyli wkurzyłem go. Oj.
Dobra, jak coś to mam rzeczy na łóżko.
Zebrałem jakiegoś kwiatka, boję się, że mi Minecrafta wyrzuci. O, dobra. Jezu, jakiegoś laga miałem.
No mnie cofnęło aż.
No. Taki lag był, bo kwiatka zebrałem. Jakiegoś tam specjalnego.
Dobra, potem zrobimy swoją własną chatę. To jest tak chwilowo, żeby było gdzie spać.
No. Tak. Czekaj, to drugie łóżko trzeba by było zrobić jeszcze.
Ja już mam.
Okej. Dobra, ja sobie będę miał tutaj łóżko. Jak chcesz, to sobie weź obok.
Ej! To tamta tylko... Tam na dole jest szybka, ta nie jest szybka.
Co? Jak to działa? W sumie dziwne. No. Nie wiem, o co chodzi. Iron Helmet. Nie mam jeszcze tyle rzeczy.
Może drewno szybciej przepala niż węgiel? Bo tam było drewno.
A w sumie? Czekaj. A nie, nie mam żadnego drzewa.
Tam w skrzynkach powinno jakieś być.
A no jest. Uwaga, wrzucam.
Nie. Ty, ciekawe od czego to było, nie?
Nie rozumiem. Nie rozumiem.
Eksploracja. Właśnie, my mamy już diament, więc 40 końców. Ej, podobają mi się te pierwsze kłeściki. Są takie proste, przyjemne. To jest Iron Nugget i oliwki. Okej, czyli to na tym polega. Bandaże będziemy... Ej, plecaki, właśnie. Plecaki to jest podstawa tutaj.
Dobrze, ale to dopiero w następnym odcinku, nie uważasz?
Właśnie, my już pół godziny gramy.
No.
<laughs> Nie zauważyłem. Dobra, także mam nadzieję, że pierwszy film wam się podobał. Wiadomo, poznajemy nową paczkę, jest super fajnie. I jutro, właśnie, odcinki na razie ten wrzucamy o 18:00. Jutro też pewnie będzie o 18:00, tak?
Tak.
No, także zobaczymy, jak wam się podoba ta seria, czy coś?
I zobaczymy co dalej, jak to będzie wyglądało.
Dokładnie. Także miłego dnia życzymy.
Pa, pa.
Hejka.